Cześć dzieciaki! Czekajcie! Kojarzycie tatusia Muminka? To ważna postać, ale tak ciągle w tle muminkowych przygód. Nadeszła chwila, aby poznać przygody, jakie przeżył tatuś Muminka, jak był małym bajtlem. Zapraszam na kanał Tata Poczytasz, gdzie już niedługo będzie można posłuchać Pamiętniki Tatusia Muminka. Dobra, a to krótka zapowiedź wypowiedziana przez samego tatusia. Opisując mą osobliwą młodość, której nie brakło zamiłowania do przygód, chcę spłacić dług wobec samego siebie, wobec teraźniejszości, a także następnych pokoleń. Sądzę, że nie jeden spośród czytających moje pamiętniki podniesie w zamyśleniu pyszczek i wykrzyknie: ach, co to był za muminek? Albo to dopiero było życie. Coś okropnego, jak się czuje uroczysty. A, i do zobaczenia. No tak, usłyszenia na dniach. Jakby to zawołał Muminek, fiju!